A dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Taxi Quiz. E, właśnie jadę odbierać pasażera Michała. Zobaczymy, jak mu pójdzie w dzisiejszym odcinku.
Dzień dobry.
Witam, witam, dzień dobry.
Michał, to ja.
Tak, zgadza się. Miałby pan teraz chwilę na przykład? E, chciałbym panu coś zaproponować.
Słucham uważnie.
E, ja prowadzę taki kanał na YouTube Taxi Quiz i chciałbym panu zaproponować zagrać ze mną grę. Oczywiście płatną. Mamy dwanaście, dwa...
Dobra, słucham uważnie. Ale ja muszę płacić?
Nie, nie, ja, ja będę płacił. E, chodzi o to, że mam dwanaście pytań e, i za każdą poprawną odpowiedź ja panu zapłacę dziesięć złotych na przykład.
Mhm. Tak. Dobra.
I mamy jedenaście minut. Cieszę do menu.
Dobra. Już y, nawet wyciągnę słuchawki z uszu, żeby się bardziej skupić, żeby mnie nie rozpraszało.
No pytania są, nie są jakieś trudne, ale
Ale to takie y, pytania z wiedzy ogólnej, czy...
z wiedzy ogólnej, ale też są e, już odpowiedzi takie wstępne, więc można coś ten.
Okej, dobra.
Okej, no to może zaczynamy pierwsze, tak, pierwsze pytanie.
Losujemy. Dobra. Jakiego koloru jest język żyrafy?
O,
Czerwony, niebieski, czarny, różowy.
takie pytanie bardziej z biologii.
Mm. Albo czarny, albo niebieski. Tak coś mi się wydaje.
No to na pewno, na pewno to, to poprawnie jest. To jest.
Czerwony i różowy odpada. Coś tak mi się kojarzy, że jak żyrafy, jak są takie filmy, jak jedzą y, liście, to jakoś tak ten język wygląda inaczej. Matko Boska. Czy tu są jakieś podpowiedzi gdzieś poukrywane?
No niestety, niestety nie.
Nie ma. Y, No dobra, strzelam, że y, czarny, bo niebieski to chyba ma ten y, pies taki. Y, y, y,
Tak, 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 brawo, to jest poprawna odpowiedź. Przepraszam, bo się nie przygotowałem. O, jest. To pierwsza dyszka dla pana jest, bardzo proszę.
Dobra. Y, Te pytania, które już były, odkładam na bok.
Można na razie tam gdzieś, ta, gdzieś tam można rzucić.
Dobra. Lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Który kontynent ma najwięcej państw? Kontynent ma najwięcej państw. Azja, Afryka, Ameryka Północna, Ameryka Południowa. Mm,
Ten kontynent na mapie wygląda dosyć pozornie, przynajmniej na naszej europejskiej mapie, ale
Afryka, Afryka ma sporo państw. Yy, Azja, Azja ma Chiny, Mongolię, Wietnam, Indię, Nepal. Dobra. Mm. Ameryka Północna raczej odpada na sto procent, bo tam jest tylko Kanada i, i Stany.
Chociaż w sumie yy, Meksyk. Ale teraz ciekawe, czy, czy wyspy Dominika, Dominikana się zaliczają do północnej czy do południowej? Dobra, do przemyślenia.
No to
A Ameryka Południowa, Ameryka Południowa, Brazylia, Chile, Paragwaj.
tam są takie większe, większe państwa.
Tam są tak, są większe, ale tutaj w górnej części mamy Boliwię, Kolumbię, to tego by było sporo.
To może wyspę odrzucimy w takim razie.
Czyli nie liczymy, dobra, nie liczymy tego, to ja, to dobra, to odrzucam Ameryki obie od razu. Mm. Afryka według mnie będzie miała najwięcej państw.
I to również poprawna odpowiedź. Brawo. Bardzo proszę. Okej.
Mogłem dalszy kurs wybrać trochę, <laughs> to byśmy pograli.
Tak, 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 jedziemy trochę tak e, okrągłe.
Okej, dobra.
Nie, dziewięć, dziewięć minut to naprawdę sporo czasu, sporo czasu, więc
Jakie zwierzę może spać przez trzy lata bez jedzenia? Koala, ślimak, żaba, niedźwiedź. Niedźwiedzie się niby hibernują, ale czy aż na trzy lata? Ślimak jak się schowa do skorupy. No.
może pan e, pod, podpytać ewentualnie kogoś.
Nie, no dobra, nie będę, nie będę grał nieuczciwie, zagram uczciwie. Koale mają tendencję do tego, żeby się naćpać eukaliptusem i, i sobie strzelić taką drzemkę.
O,
Coś o tym czytałem, tak coś mi się obiło o uszy, ale żeby aż trzy lata.
właśnie, właśnie.
Mm,
Też w cieplejszym klimacie koale mieszkają i tak, gdzie tak na trzy lata można się schować.
trochę, mm, trochę też tak przekminiam z jednej strony między ślimakiem, żabę chyba, chociaż żaba, nie wiem, e, niedźwiedź mnie bardzo kusi, bo niedźwiedź, to znaczy to jest pilne, bo ja teraz robię ważne rzeczy.
Można, może pan się zapytać, bo to w sumie ten.
Albo dobra, ty, słuchaj, e, jakie zwierzę, jakie zwierzę może spać przez trzy lata bez jedzenia? Koala, ślimak, żaba, niedźwiedź. Koala to eukaliptusem jak się... Ale to za mała jest, mi się wydaje, że trzy lata hibernacji, trzy lata takiej hibernacji to mi się wydaje, że trochę za dużo do takiego małego zwierzęcia. Później ci opowiem. Niedźwiedź, żaba, ślimak, koala. Dobra, to ja rozkminię sam. Kończę. Zaraz do ciebie zadzwonię. Eee, koala, ślimak, niedźwiedź. Dobra, ale yy, gramy do pudła, czy jak nie trafię, to nie trafię, lecimy dalej?
E, jak nie trafię, to lecimy dalej.
A, no dobra, no to strzelam niedźwiedzia.
Ślimak.
Ślimak.
Ślimak, ślimak, ślimak.
Skubany.
Był pan bardzo blisko.
No dobra. Który z tych filmów wyreżyserował Steven Spielberg? Titanic, Incepcja, Jurassic Park, Gladiator.
Oglądał coś pan z tych?
Gladiator dwa teraz jest w kinach. Oczywiście temat kompletnie mi obcy.
No mi też.
Titanic, Incepcja. Incepcja to na pewno jest Nolana, bo Nolana bardzo lubię. Więc Incepcję już odrzucam. Kto wyreżyserował Titanica?
Kto wyreżyserował Titanica, tak?
Nie, kto, który z tych filmów wyreżyserował Steven Spielberg?
Titanic? A.
Steven Spielberg. Bardzo proste pytanie, jeżeli jest się fanem kina, a nie tylko Netflixowych seriali.
Tak, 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 tak.
Hmm. Dobra, strzelmy Gladiatora.
To Jurajski Park. Jurajski Park.
Nie? To nie, ja, zła odpowiedź. A kto wyrysował Gladiatora?
Tak, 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 tak. E, Jurajski Park.
A, Park Jurajski.
Park Jurajski.
Okej. Dobra.
Okej, i lecimy dalej.
Co jest stolicą Kanady? Ottawa.
Brawo, to dobra odpowiedź.
To akurat podchwytliwe, bo niby Toronto to największe miasto.
Tak, tak, tak. O.
Okej, mamy to. To jest przedstawione na polskim banknocie, banknocie o nominale dwadzieścia złotych. Bolesław Chrobry. Tadeusz Kościuszko, Mikołaj Kopernik, Józef Piłsudski. No Bolesław Chrobry na sto procent.
I to również poprawna odpowiedź. Bardzo proszę. Idziemy dalej. <clears throat>
Jaką jednostką mierzy się natężenie prądu elektrycznego? Eee, w woltach.
To jest ostateczna odpowiedź.
Tak.
Amperach.
Ampera. Fizyki byłem średni.
Idziemy dalej.
Jaki kraj wynalazł makaron? Włochy, Francja, Chiny, Grecja.
No tutaj łatwo się ponieść.
Łatwo pomyśleć, że Włochy pewnie.
Pewnie tak, no. A
Włochy, Francja, Chiny, Grecja.
na pewno Włochy kojarzymy z makaronem, to no.
Na pewno. No, Francję może też można by było podciągnąć. E, ale Makaron to jest mąka i woda. Chiny bym odrzucił. Może Grecja? Grecja.
Czemu, czemu Chiny by pan odrzucił?
Bo z nimi mi się kojarzy makaron ryżowy. Grecja, strzelam Grecja.
Chiny.
Chiny.
Chiny, poprawna, poprawna odpowiedź.
Dobra.
Mamy jeszcze pytanie, mamy czas, więc
Mamy pytanie, mamy czas. Kolega jest speedrunnerem, chce ten, chce odpowiedzieć na wszystko. Kto namalował słynny obraz Mona Lisa? Leonardo da Vinci. To jest odpowiedź.
to jest poprawna odpowiedź. Bardzo proszę.
W jakim roku człowiek pierwszy raz postawił stopę na Księżycu? Bliskie są te daty. sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty drugi, siedemdziesiąty czwarty.
No to pytanie trudne, szczególnie, że nie z, nie z, nie z naszych, jakby, nie z nie naszej pamięci te nasze czasy, no.
Nie nasze czasy. Tak. To zdecydowanie nie, ale w siedemdziesiątym drugim?
To pytanie. Mogę, może zrobimy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i odrzucimy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa odrzucimy i odrzucimy sześćdziesiąt siedem
Czyli albo sześćdziesiąty dziewiąty, albo siedemdziesiąty czwarty.
ze względu na tak trudne pytanie.
To w sześćdziesiątym dziewiątym.
I to poprawna odpowiedź jest. Ok, bardzo proszę. Jeszcze spróbuję wcisnąć. Ok, i mamy kolejny.
Przedostatnie pytanie.
No, mamy też czas, bo nie udało mi się wcisnąć. <laughs> Pójdziemy troszeczkę.
Jak nazywa się stadion, War- stadion piłkarski Legii Warszawa? Stadion Narodowy, Stadion Legii, Stadion Syrenka, Stadion Wojska Polskiego. Stadion Wojska Polskiego to jest ostateczna odpowiedź.
Ok, i to jest bardzo dobra, poprawna odpowiedź. Bardzo proszę, Dyszka. O, i mamy ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie. Lecimy. Który z tych krajów ma najwięcej wysp na świecie? Szwecja, Norwegia, Kanada, Finlandia. Kanada.
<clears throat> Czy to ostateczny pyta-, ostateczna odpowiedź?
Ostatecznie.
No Kanada na pewno jest duża. Na pewno jest duża.
Tak, i tam jest dużo, przy Grenlandii jest dużo wysp, ale w sumie dobra, jak się pan zapytał, to sobie jeszcze pomyślę. Szwecja.
Dobra, nie, Finlandia. Finlandia strzelam.
Finlandia.
Tak.
Szwecja.
O, pudło.
Szwecja ma najwięcej, najwięcej wysp.
Dobra.
Ale i tak moim zdaniem bardzo dobrze, bardzo dobrze poszło. Nie udało mi się podliczyć, na ile pytań pan odpowiedział.
pięć, sześć, siedem.
Siedem.
A jaką mieliśmy pulę?
Całkiem, całkiem. sto dwadzieścia.
No, czyli na pięć spudłowałem. No, to nie jest źle.
No, kurs przynajmniej się zwrócił, no na pewno. No.
Ale ciekawy, ciekawy pomysł na content. Bardzo mi się podoba.
No ja dopiero ten, dopiero zaczynam, więc e, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Oddaję pytania.
Okay. Proszę wrzucić. Jeszcze drugi raz nie wykorzystam, ale to nazwa jest ten, nazwa jest Taxi Quiz i tam
Robię, zrobię sobie tego fotę od razu.
przy okazji zobaczyć, czy cokolwiek się nagrało.
A, było wyłączone nagrywanie, ale bym się zaczął śmiać teraz.
Nie, akurat ten, akurat.
Nagrywało? Znaleźć kurczę na TikToku.
A, bo na TikToku nie, jeszcze ten, jeszcze nie mam. E, znaczy, bo ja chcę to wszystko tak pokroić i wszystko rzucić tak, można powiedzieć, w ciągu kilku dni.
Okej, rozumiem.
Więc to na pewno, pewno TikToka będę miał.
A na Instagramie to jest quiz kropka taxi, czy to jakoś inaczej?
O, też jeszcze nie mam, jeszcze nie mam, jeszcze nie mam, ale ja zrobię tak, że pod, może pod tym wideo to ja już wrzucę wszystkie linki do, do innych kont, żeby pan miał też widoczność.
A. Dobra, spoko. Dobrze, dobrze, super. Bardzo się to podoba. Mi, dla mnie mi się to podoba.
No też, też się cieszę, że, że się też ludzie zgadzają, bo czasami, czasami miałem odpowiedzi negatywne, ale w większości ten, w większości jest ok.
A ile już takich quizów pan przeprowadził?
To jest trzeci, to jest trzeci, no.
Trzeci.
Ale próba chyba piąta czy szósta. <laughs>
Rozumiem. To i tak dobrze, to i tak jeżeli na sześć prób trzy osoby się zgodziły, to jest pięćdziesiąt procent skuteczności, to jest bardzo dobra skuteczność.
Tak, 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 tak. No ale z, czym więcej będzie pani subskrybentą, tym spróbuję większą kwotę postawić, tak? I może wtedy też będzie większe zainteresowanie. Nie, po dwadzieścia złotych, może po pięćdziesiąt się uda kiedyś, no.
No pewnie. Ale to wtedy trudniejsze pytania też trzeba już dawać, tak, żeby to było takie, żeby był dreszczyk emocji, bo ktoś się będzie zastanawiał, że pięć dych w lewo albo w prawo, albo to, albo to.
No, to też. Tak, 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 tak.
Dziękuję panu bardzo.
Gdzieś tutaj, tak?
Tak jest, tu jest super.
Dobra, ja dziękuję również.
Bardzo dziękuję.
Miłego dnia, wesołych świąt życzę.
Miłego dnia życzę. Wesołych świąt również, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. I tak pan Michał zarobił w mojej taksówce siedemdziesiąt złotych. Bardzo dziękuję za oglądanie i tak jak wspominałem, bardzo zachęcam również do subskrypcji. Czym więcej osób będzie subskrybowało moje kanały, tym wydaje mi się, że uda zwiększyć pulę wygraną do dwudziestu złotych za pytanie, może do pięćdziesięciu, więc zobaczymy. Jeszcze raz dziękuję, wesołych świąt i do najlepszego.